Siemaneczko ludziska, tu wasz host Max nie umie grać w kolejnym, nie w kolejnym, nowym odcinku nowej serii zwanej Flame in the Woods. Zobaczymy, ja już sobie sprawdziłem tą gierkę, to jest gra survivalowa z elementami e, roguelike'a, więc będzie ciekawie. E, Okej. Właśnie o to chodzi. Tu mamy jakaś szkoła przetrwania. Podróżnik przeznaczony dla nowych graczy. Nie wiem, towarzysz, start, robimy start, bo nie mam pojęcia, zobaczymy, co dostaniemy. Tu mamy piesełka fajnego, jakieś kruki i szkielet pewnie po poprzednim podróżniku. <laughs> Nie będę pomijał, zobaczymy sobie to, co się będzie działo. Widzimy, że piesek nosi torbkę, torbę jakiemuś podróżnikowi. Grafika taka specyficzna, bym powiedział. Nie jest zła, jest specyficzna. Choć czuję, że to nie będzie gra za bardzo dla mnie. Mam takie przeczucie takie dziwne. Choć już spróbowałem raz i... Ee... Okej, mamy jakieś radio. W plecaku było tylko radio. Mamy nowy zel, sygnał radiowy. Okej. W S D jest poruszanie, jak widzę. Usiądź, śpi, e, zdobądź węgiel. Usiądź. Okej, tu widzę, że jest crafting w tym miejscu, wytwarzanie. Eee, tu są jakieś dolegliwości, które widzę, że mogę leczyć. A, tu widzę, że stare nie działa, możesz tylko zostać najbliżej sygnału, na razie uda ci się wysłuchać komunikatu. Okej. To jest to. Ekwipunek. I ciuchy. I cena wyposażenia. Okej. Okay. Aha, mamy jeszcze zmęczenie, temperaturę, pragnienie i głód. Tak jak podobnie mieli te survivalowe gry, to jednak jest roguelike survivalowy, nie? Okej, będzie trzeba pewnie zbierać rzeczy, żeby coś skrafcić. Mamy ognicho. Mamy informacje. Okej, ekwipunek gracza jest na I. Plecak, scout, badaj swój stan. Głód, pragnienie, temperaturę i zmęczenie. Uważaj na e, e, zdrowie scout. Okej. O, możemy drewno, pióro. Tam zbierajmy.
Zbadaj. Obóz, sosnowy lasek. Niezłe miejsce na krótką drzemkę, ale trzeba ruszyć i dowiedzieć się, skąd wziął się ten pies. A może gdzieś są w pobliżu jacyś ludzie. Oby nie. Ostatnią rzeczą, którą chcę spotkać, to ludzie. Jeżeli chodzi o przetrwanie. Aha. Za pomocą spacji możemy... Weźmiemy wszystko. Filtr do wody schemat. Aha, już dawno temu nie zostało nic poza kurzem. Okej, woda jest potrzebna do przetrwania dzieci. Za pomocą słoika możesz zbierać deszczówkę, nabierać wody ze, ze studni lub z kałuży lub rzek. Możesz wycelić z sekcjami. Może też napisać filtr uzdatnianie wody. Okej. Akurat nie chce mi się teraz pić. Okej, to co mamy? Menu podręczne. Menu podręczne umożliwia pośredni dostęp do przedmiotów z ekwipunku. Elementy czynności zebrano na propozycji według rozdziału. Okej. Użyj klawiatury. Tu mamy coś, tu mamy dźwięk. Aha. Ja widzę praktycznie. Napełnij słoik, suszone mięso, gąsienice. Jakiś śmietnik. Narzędzia. Okej, tratwa, steruj. Mocno wiosłuj. <laughs> Bogaty myślę, że rzeka jest warunkami. Nie można nać przystań na pewno przystań na tratwy. Okej. Informacje. Ognicho. No to co? Śpi, zdobądź węgiel. Węgiel. Usiądź. Zbierzamy wszystko, co się da. Mogę robić podpałkę. Czemu nie? I sznurek. Ty chyba tylko tyle mogę wytworzyć. Mrowisko ogniste. Dokonaj nóż i młotek z kamienia. Są niezbędne. Aha, dobra, to jest crafting, ale jeszcze nie mam, bo kamienny nóż potrzebuje krzemienia i pleciony sznur. Dobra, mamy pleciony sznur.
Okej. Najlepszy środek do filtrowania stojącej wody. Swoim po prostu możesz utrzymanie płynu w jednym miejscu. Znaczy, idziemy, no nie ma chyba tutaj co robić w tym miejscu, więc pójdziemy. Mniej więcej już rozumiem, o co chodzi. Gra o przetrwanie głównie, muszę uważać. Na wszystko. <laughs> Wszystko pewnie się chciało mnie zjeść. <laughs> I'm only human. I'm weak like, like hell. Dobra, i, i płyniemy. Sorry. Nie mogę się powstrzymać, wiosłować. <laughs> Okej, widzę, że wpływamy na jakąś dziwną wodę. Uff, ale się udało. Dobra, przedukowujemy. Zobaczymy, co znajdziemy w tym lasku. Nowa lokalizacja, Dzicz Lee. Sidło mogę skraftować? Coś chcesz? Aha, dobra, mlecz. Mlecze widzę tu są. Szukamy stare, rozwalone auto. Stare drewno. Alkohol. Na razie względnie bezpieczny lasek. Łuk. Mam schemat łuk mogę robić. Dobrze mieć łuk. Ale pewnie ten celowanie tym łukiem będzie jakieś takie... Trzeba poobserwować czasem, czasem pieseła, bo pieseł coś, coś szuka. Dobra, chyba to wszystko w tym miejscu. Dużo rzeczy tu nie było. No to co? Płyniemy.
Dobra, wyszło na to, że płyniemy kościółka. Nowa lokalizacja, taki kościół. A, tu można spać, dobra. Jeszcze nie jestem aż tak zmęczony. Chciałbym skraftować sidło, a chyba nie mam. Okej, jakąś torbę odkryłem, ale dopiero przy, przy ognisku będę mógł się pobawić. Zmęczony, żeby nic. Więc co, płyniemy dalej. Muszę znaleźć o, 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 obóz. <laughs> Będę mówił o, o, obozowisko. Po prostu obóz. Dobra, <laughs> sprawdzimy to. Przystań Forest Berry. Sklepik wędkarski. Ała! Ja wpakowałem się. Powodzenia. O, idę spać. Wpakowałem się w kurde w jakieś krzaczory. Mnie teraz wszystko boli i swędzi. O, jest. Silnik naprawy. Ster. Silnik. Ile rzeczy można ulepszać. To była ta cała tratwa z tym, że będzie można... Nie jest ta gra taka zła. Nawet się bawię. Bo już ją rozumiem coraz lepiej. Tyle po naprawie było.
Idzie deszcz. Opuszczam kolejny region. No, jakieś miejsce widzę. Nareszcie, gdzie mogę się uzdrowić, wysuszyć, zrobić sobie żarcie. No nie, nie. Dzik jest dziki. Dzik jest zły. Ma bardzo ostre kły. Usiądź. Bandaż mogę zrobić. Okej. Wolę mieć trochę naprodukowanych bandaży. To jest ten kamienny nóż. Wisko, ostre kołki, pleciony sznur, podpałka, pułapka, rama tratwy, sidło. Lepiej chyba. Usiądź, śpi i zdobądź węgiel. Drzewo, a no, no, noża potrzebuję. Surowe mięso i sól. Much better. I chyba to jest też najlepszy moment na zakończenie odcinka. Dziękuję, że ze mną byliście. Suby i lajki. Hitnij ten czerwony napis, żeby się zmienił w napis szary. Dziękuję. Zobaczymy się oczywiście też i w piąteczek na... <laughs> na streamie. I cześć, pa! Do zobaczenia później, pa!